Jesteśmy na Mistrzostwach Częstochowy amatorów kobiet i mężczyzn w squasha. Proszę powiedzieć, ilu zawodników dzisiaj wystartuje w zawodach?
Dzisiaj w sumie mamy dwudziestu zawodników. pięć dziewczyn, piętnastu mężczyzn.
Czy duże zainteresowanie jest właśnie dzisiejszymi Mistrzostwami Częstochowy?
Generalnie tak, wystartowali, może życzyłbym sobie, żeby było więcej zawodników, ale wystartowali chyba ci tacy najmniej zestresowani, którzy wierzą w swoje siły, bo jest zdecydowanie więcej zawodników, którzy mogliby przyjść, ale może się wystraszyli rangi, że to mistrzostwa i dlatego bardzo dużo z nich przyszło tutaj obserwować. Jak ten, niektórzy już żałują, że nie wystąpili.
Squash w Częstochowie robi się dyscypliną coraz bardziej popularną. Jak właśnie wygląda to tutaj? Czy jak duże zainteresowanie jest oprócz właśnie zawodów na co dzień?
Zaczęliśmy niecały rok temu, także z tej perspektywy roku jestem bardzo mile zaskoczony, jest coraz więcej chętnych, staje się to coraz bardziej popularne. Jest bardzo duża frekwencja. Uważam, że, że pomysł tutaj ze squashem Częstochowy był fajny, ludzie grają, są zadowoleni i, i my również. Będziemy organizować na bieżąco dalsze jakieś turnieje okolicznościowe. Teraz kończymy ligę, która tutaj trwa u nas pół roku, w czerwcu. Będzie finał w końcu, w trzecim weekendzie czerwca. I od przyszłego roku znowu zaczynamy ligę i w przyszłym roku również oczywiście mistrzostwa będziemy organizować.
Mistrzostwa Częstochowy amatorów dzisiaj w squasha. Powiedz, z jakimi nadziejami przystąpiłaś do dzisiejszych zawodów?
No, przede wszystkim pozytywnie, żeby dobrze zagrać. No, oczywiście tak jak każdy liczy na zwycięstwo.
Squash jest dyscypliną dosyć popularną, coraz bardziej w naszym mieście. Powiedz, jak się zaczęło u Ciebie przygoda ze squashem?
Znaczy ja w squasha zaczęłam grać trzy i pół roku temu. Czy ja grałam głównie w Łodzi, w Zgierzu. Tutaj w Częstochowie dopiero zaczynam, mimo że jestem z Częstochowy. No a tak, jeśli chodzi o squash, no to oczywiście coraz bardziej się rozwija, coraz dynamiczniej, nawet w całej Polsce. Coraz więcej jest właśnie hal przystosowanych do gry w squasha. Ale dobrze, bo nawet na zachodzie bardzo dużo ludzi gra, także myślę, że to jest bardzo dobry sposób na spędzenie wolnego czasu. Czy ktoś gra zawodowo, czy amatorsko, to...
Jak na razie grasz zawodowo, amatorsko, jak w ogóle wiążesz przyszłość ze squashem?
To znaczy ja gram, od dzieciństwa gram w tenisa.
I o właśnie od trzech i pół roku gram w taką dyscyplinę, ona jest mało popularna w Polsce, nazywa się racketlon. To jest połączenie tenisa ziemnego, tenisa stołowego, squasha i badmintona. I we wszystko się gra do dwudziestu jeden punktów z tą samą osobą. A w squasha tak indywidualnie nie gram zawodniczo, tylko takie amatorskie turnieje. W tenisa zawodowo, to cały czas jestem czynnym zawodnikiem.
Życzę powodzenia i zwycięstwa w Mistrzostwach Częstochowy.
Dziękuję bardzo.